Dwa miesiące przed śmiercią mamy um, ukończyłam kurs z projektowania i prowadzenia humanistycznych ceremonii pogrzebowych. Um, wiedząc, że będę chciała prowadzić pogrzeb mamy. Um, I, i dzięki temu mogłam poprowadzić ten pogrzeb um, w taki sposób, że wspomnienie jego jest dla mnie wspierające. A to jest też bardzo ważne dla tego, jak, jak przebiega proces żałoby. Wreszcie też odkryłam, że jak ważna jest rozmowa i że ona jest możliwa. I dlatego i w ogóle poznałam sam koncept towarzyszenia osobie umierającej. Właśnie takiego towarzyszenia, które właśnie nie jest związane z taką profesjonalną opieką, tylko po prostu z relacją, taką bardzo ludzką. I, i też wtedy się uczyłam tak mówić o śmierci bez eufemizmów. Żebym, żeby być, żeby moja mama mogła mieć poczucie, że ja jestem w tym doświadczeniu, a nie udaję, że, że tego doświadczenia nie ma i że ona w cudowny sposób wyzdrowieje i że będzie jakoś inaczej, a my będziemy tutaj teraz obie zagłaskiwać rzeczywistość.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost kropka p l, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.
Nagranie i produkcja Studio Plac.